Czy znacie BoosterOid? Jest to platforma, która pozwoli wam zagrać w najnowsze tytuły na starym komputerze lub z poziomu waszego smartfona. Dzięki technologii grania w chmurze gra uruchamia się na serwerach firmy, a następnie obraz niej strumieniowany jest w czasie rzeczywistym na przeglądarkę z możliwością pełnego sterowania myszką, klawiaturą lub padem. Dzięki temu granie w gry jest tak łatwe jak oglądanie filmów na YouTube. BoosterOid to przede wszystkim jakość idąca w parze z niską ceną. Miesiąc dostępu do platformy to koszt około czterdzieści pięć złotych. W przypadku najkorzystniejszego pakietu na dwanaście miesięcy cena ta wynosi około dwieście trzydzieści złotych, czyli mniej więcej tyle co jedna duża gra w momencie premiery. Jeśli chodzi o same gry, znajdziemy tu ponad pięćdziesiąt produkcji free to play oraz ponad sto pięćdziesiąt płatnych gier, które możesz kupić na Steamie, Uplayu czy Originie, a potem grać w nie z poziomu przeglądarki. Ze swojej strony dodam, że polecam używać Boosteroida na Google Chrome lub Operze. Na tych przeglądarkach używałem i działał bez zarzutu. Link do Boosteroida znajdziecie w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Dajcie znać, w co wy pogracie na Boosteroidzie. A my przechodzimy do filmu. Siema, siemanko, z i do was kolejny odcinek z Roblox na Murder Mystery dwa z Kajo, siemanko!
Siemanko.
Jest jeszcze Ada dwa pięć jeden sześć cztery i Oliwia Buziaczek i kolejna mapa, kolejna pierwsza, co ja gadam.
<chuckles>
Mam jeden procent na szansę na bycie murderem, zgadnij kim jestem, idziemy się klonować, chodź.
Uuu. <chuckles>
<laughs>
O kurde, gdzieś się tepłam, nie wiem gdzie. Przy tym niebieskim glucie jestem.
Ja już, cześć, gdzie ja jestem? Ja jestem na środku. No i nikogo nie sklonowali, no, stracili tylko użycie.
Idę.
Dobra, wchodzę, klonujcie mnie, klikajcie, klikajcie, dawajcie.
Siup. Jestem.
On ma spluwę, klikaj, klikaj, klikaj. Dawaj, będę leciał, będę leciał, będę leciał, no kliknij ktoś.
Czemu on No i o, jest już.
No, jadymy, jadymy.
Klikłam, klikłam. <laughs> I co się stanie? U?
Uwaga. No i co się stało? Zaraz się dowiemy.
A!
Niebieski!
Niebieski.
Niebieski! Kurde! <laughs> Niebieskie!
<laughs> Jezu!
Lodysi!
Ej, dobra, chodź, chodź, jeszcze ja, jeszcze ja, zobaczę.
Lodysi! A, jeszcze ty, no ta. Czekaj, bo jest e error.
O nie.
Error. Dobra, ratujesz.
O!
Lecimy!
Leci.
Lecimy! Lecimy, Karolina, dajesz!
<laughs> No i co będzie?
Będzie druga Karolina? Nie. Co jest? Co jest z tobą?
Co jest? Co jest ze mną?
Nic!
Ej, nieprzezroczysta jestem trochę. Echa, widzisz to?
LOL! Ej, rzeczywiście. Weźcie mnie jeszcze raz, rzućcie.
No nie.
<laughs> No wrzucaj mnie! O, jeszcze raz! Może coś innego się stanie.
O nie! <laughs>
O, w dupę! Dobra, to jest niebezpieczne. To jest niebezpieczne.
E, tak. To jest bardzo niebezpieczne.
Niebezpieczen. To jest niebezpieczen. Nagrywacie? Nie, no co ty. <laughs> No i co jest? Jestem przezroczystym? Nie. Nic się nie stało drugiego. Mech!
Nie.
Kurde, dobra, dawaj! Machina zagłady!
Ktoś inny próbuje teraz. No.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, lecisz, lecisz, Franek jakiś.
Wszyscy się zebrali, nie.
Franek, dajesz. Pa, pa, pa. A on, a on się sklonuje. On się sklonuje. Zobaczysz. To jest, to jest kozak.
Myślisz, że to to nie. O nie!
O.
Wciągło go.
E, do papa. <laughs> Da, ta, teraz ziomek y, U W.
<laughs>
Owo, owo. Tutaj ziomek owo. Lecisz, ziomek owo. Mało czasu zostało. Dajesz, owo. Co się staje z owo, U W? X trzy. Yły.
O Jezu.
Zawsze w komentarzach. U W, owo, Puzonik, Karo, Kapel, Goals, sheep, sheep. <laughs> Dawaj. No. O, sklonował się. Mamma mia!
Udanko. Woohoo.
Dobra, uciekamy, bo zaraz przyjdzie killer, chodź.
<chuckles> Wiesz co, mi się wydaje, że on gdzieś tutaj jest już generalnie.
<laughs> No, ja się też tak czuję.
Więc evacuation, szybko.
Ale jak ja jestem czas...
Jezu, idealnie! Właśnie! Ty się tutaj wtopisz. Ja pierdzielę.
Ja se biegam.
Nie widać cię w ogóle.
<laughs> Wiktory, co?
No.
Kiedy? Kiedy było Wiktory? Co, co to się stanęło?
Nie wiem, co się stało.
Halo?
Chyba chyba tam się coś podziało generalnie.
Co to się stanęło?
No widzisz.
Barty! To ja wiedziałem, że on jest. Oliwia Buziaczek! Wiedziałem, że Oliwia Buziaczek to jest cwaniara jakaś.
<chuckles> Ale miałeś idealną kampę na koniec, no ja nie wiem.
No, idealna. Dobra, Millbase, Millbase, ja lubię Millbase. Millbase.
Idę. Siu.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde.
O nie, oddałam głos. O tu.
<laughs> Ale akcja. Wleciała akcja, rozpoznawanie wodne. Y, ysi wodnisi, ysi lodysi. Ja już nie wiem, kim ja byłem.
No to już nie wiesz.
Nie wiem. Niebieski byłem, to najważniejsze. Wąsa nawet miałem, okulary tylko było widać.
<chuckles>
Dobra. I teraz będę killerem.
No, o jestem z tobą.
<laughs> Nie, i nocy.
Innocent.
No ja mam trzy procent tylko.
Co tu za czołg jest? Co to jest?
Co to za czołg? Ale machina.
Arbuzogłowy za nami biegnie. Za blisko się trzyma, odsuń się gościu.
Arbuzogłowy? Arbuzie. Ale dobra, to jest pieseł, owo. Pieseł owo nam pomoże.
Mm.
Chodź, pieseł owo.
Myślisz? No, ja bym ja bym ja bym nie ufała piesełkowi.
Owo, uuu. Iły. Ja mu ufam. O nie, dobra, już widzę killera.
No.
Fioletowy, fioletowy gość, fioletowy gość.
Evacuation. O.
Ktoś niech mu powie, że jest fioletowy.
Fioletowy.
Uuu, chodź Karolina ze mną. I za arbuzem.
No idę. O nie!
O Jezu, on tam zabija, matko jedyna. Zabija żmija. Padły człowiek. Ty, ja idę na arbuzie, widziałaś?
Widziałam.
Ze starym na plecach arbuz robi.
Co się odwala?
Ty, ale tutaj można... Pa, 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 co robi?
Gdzie ty jesteś?
Pa para pa pa. No jestem, jestem. Gdzie ty gdzie ty jesteś?
No tu. Widzę cię.
Gdzie o
A, ha, niezła kampa, co?
A ktoś idzie. Kto to?
Oliwia jakaś. Oliwia, ona była buziaczek. To buziaczki dla Oliwki. Pozdrawiamy. Tylko że niech nie przyprowadzi killera, bo nie będziemy pozdrawiać. Elo. Elo Bartek. Chyba to był Bartek, nie wiem.
Nie.
Elo Arbuz po prostu.
Eee, sie
Nie, to był Jakub Boski pięć. Też pozdrawiamy Jakubek. O nie, spadłem, nie! Dobra, to idziemy stąd.
O też <chuckles>
Idziemy stąd. Tam ktoś ma rewolwer. Szybko! O nie!
<gasps> Zamknęło się! O nie!
Już otwieram, już otwieram, bo ta baba zamknęła. <laughs> Oliwia.
O!
Buziaczek.
Dobra.
Idziemy. Idziemy, Oliwia Buziaczek, czemu zamknęłaś moją kobietę? Bo chciałam je wyrwać.
<laughs> O nie!
Chciałam je poderwać.
Ej, w lewo, po prawo prawo.
O nie, fioletowy jest tutaj! Fioletowy jest tutaj! A jego kolega, który jest równie fioletowy, sobie lewituje, on go nie zabija.
O, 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 o.
No co za dziady! No patrz, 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 jaki dziad. Tutaj sobie lewituje, a tutaj łazi killer.
Mhm.
Ajajaj, no tak nie wolno.
A ten na czołgu kto to jest?
To jest co?
Na czołgu kto to?
Na czołgu? To jest jaki...
O, idzie! Ziomek.
To jest jakiś wojownik. Wchodzi, wchodzi!
Oh shit.
Hop! No i dobra, zabił mnie, bo oczywiście z kolegami gra.
O nie! <chuckles>
No kto był szeryfem w ogóle? A ty jeszcze żyjesz, dawaj, dawaj, uciekaj, uciekaj, Karolina, nie bój się go. A on tutaj, Konrad dwa cztery cztery dwa, nie pozdrawiamy Konradzie. Z kolegą gracie, z Kon Konrad z Kajmanem gra. <laughs> Konrad i Kajman koledzy.
O nie, nie zdążyło się! O, zdążyło się zamknąć!
O!
<laughs>
Jeluwina Konrad!
<laughs>
Ten co chciał, ale on tu otwiera już jak coś. Uciekajcie, uciekajcie dalej.
Okej. O ku no nie, naprawdę?
Ale ty jesteś buraczek. Czemu się pokazałaś?
O shit. No bo ja się, e, nie chciałam tam, gdzie ona. O!
O, ona już dostała. A do ciebie lecą noże.
O Jezu, prawie.
Czekaj, mało czasu chyba, mało czasu. A ty, nie, Barty! Barty ma, Barty ma, czaisz? Barty ma.
Wiktoriusz!
No, ale Barty miał pistolet, czyli Barty był oszuś oszuściakiem ze swoim kolegą Konradem. Ja pitole, co, co za po prostu ziomki.
To nie.
Poziomki.
Ale widzisz, udało mi się przetrwać. Uff, ale się stresowałam.
O Boże. Matko jedyna, Panie Boże, Konrad i Barty.
<chuckles>
Niezły kądziorek i Bartek. Dobra, dawaj jeszcze jakąś mapkę. Office free, Office free.
Idę, idę. Ciup.
Office free. Oliwia Buziaczek nam to hasztagi wysyła.
Ofica.
Hashtag Oliwka zostawcie, hashtag Oliwka. <laughs> Skoro Oliwka hasztagi wysyła, no to hashtag Oliwka.
Aż tak?
A niech będzie hashtag Oliwka, co ja se będę, jak se mogę.
A co? No.
<laughs> Latujemy!
Nie.
Inos! Innocent.
Innocent.
<laughs> Dobra, jestem, ja, ja już jestem z owopieskiem.
No to mamy dzisiaj szczęście. A jestem fioletowym takim tym. O, koło mnie jest cz czapel o, jesteś. Chciałam powiedzieć różowy czapeluszek.
No, idziemy. Owopiesek, owopiesek, owopiesek. Go się pilnujemy.
O no idź, idź.
Idziemy za nim. Śledzimy go. Śledzimy każdy jego ruch.
Dobra.
O, tutaj, tutaj, ty, dobrze, dobrze.
<laughs> On tak: „Co się dzieje?"
<laughs> O co im chodzi?
<laughs> No i co teraz?
<laughs> No i co?
No on chyba poszedł poszedł jeść kolację chyba czy co się ale
E, nie wiem, co się stało w sumie. <laughs> Nie mam pojęcia, co się stało w sumie.
Aha.
Naprawdę nie mam pojęcia.
Aha.
<laughs> Kto był? Oliwia Buziaczek była znowu killerem? The fuck? Jakie oni mają procent szans? Tysiąc?
Nie wiem, pięćset tysięcy, ja nie wiem.
No ja też nie wiem. Czemu Jakub Boski nigdzie z toho nie idę, bo on w kółko pisze ho. <laughs> Nie będę ho.
O. <laughs>
Ej, szybko, no nie głosujesz na mapę znowu i jest jeden jeden.
O Jezu!
Jeżeli nie będzie Research Facility, to na ciebie będę krzyczał.
Ale bo mnie nie wołałeś.
A będę krzyczał, będę krzyczał, nie zdążysz. Zdążyłaś.
Zdążyłam.
Uff, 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 uff.
<chuckles>
Uff. A to jest Kinga! Owo piesek to jest Kinga! Gamer Kinga! Ja pitole, ja myślałem, że to jakiś gościo. <laughs> Owo piesek.
<laughs>
No i Innocent. Nawet ja najlepiej już sobie pójdę.
Ja jestem przy kloniarce.
Ja już też jestem przy kloniarce. Klonuj mnie. Klonuj mnie, Karolina. Ja będę miał.
Dobra, to chodź.
Dobra, klikaj. I lecimy!
<laughs> A się obraca tam, o kurde, cię kręci.
Lecimy! Śmigło robię. Karolina. Dobra, nie chcę spoilerować, to nic nie robię.
No.
I uwaga. Nes!
O nie! Za pierwszym razem!
Klonysi! Klonysi!
O ja.
Elo! Siema, jeśli. <laughs>
<laughs> Który który teraz? O nie!
Klonysi! Stoją se chłopaki.
<laughs>
Klonysi. No i co teraz? O nie, przyszła Oliwia. Ona ma nóż.
O nie, skąd wiesz?
sto procent.
Pokazywała ci? No.
<laughs> Który jest który? <laughs>
Aha.
Jak se chłopaki tu wiszą. <laughs> Gdzie ty jesteś?
Na górze.
A, ty cwaniaro.
Jakieś konspiracje robią. Nie wiem, się dogadywali coś.
O kurde.
O kurde.
O kurde. Co ty tu masz? A czy różowa czapka jesteś? <laughs> Ja pitole, ale mam klona, zobacz.
Jaki ładnyś ty, klonysi.
<laughs> Nie mogę.
Naprawdę, przystojniak. <laughs>
Coś mało ruchliwy trochę. Nie niepodobny do ciebie jednak, niepodobny ten ko <laughs> Oh shit, co?
Jak to nie? O, kto tam zabija? E, chyba pan Bartek.
Właśnie nie wiem.
Weź mnie zabij. No dawaj, cwaniaku.
Właściwie co?
Czekaj, bo ja chcę, żeby on myślał... A, dobra. On nie myślał, że to klon, jestem debilem.
<laughs>
Ja pierdzielę, ja myślałem, że on pomyśli, że to klon, nie będzie chciał mnie zabić.
The fuck?
No nie, najgorzej.
<laughs>
Skacz do basenu, skacz do basenu. Dawaj, skok do basenu z kisielem. Nice, nice, już mam miniaturkę.
Kampa kropka P L.
<laughs> Kampa kropka P L. Da, idź tam na zwiady, zobacz co robią.
Idę. O, idę tutaj się teleportnąć.
Nie tu. <laughs> No po co?
Teleportnę. Siu.
No dawaj.
O, widzisz, trafiłam.
Walka.
Ale nie mam czym walczyć. Co oni tu robią?
Why, why kill my favorite YouTuber? <laughs> Chyba chodzi o mnie.
O nie!
No nie, najgorzej.
No i co się odwala?
I zobacz, mam teraz koszulkę Jurassic Park. I się wydało, że to jest fake koszulka.
Eee!
No nie, za, zasłoń, zasłoń.
Zasłaniam ciebie chyba. <laughs> O nie!
<laughs> Najgorzej, nie, dobra, oni będą teraz słuchać muzyki, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, kanał, subskrypcję, pamiętajcie, kanał, tam też się nadzieję, pa pa!
<laughs> Nie widać prawie. Pa, pa!